Przywołuję żołnierzy, którzy zginęli, wykonując działania wypadowe i rozpoznawcze w rejonie Babic, a wśród nich żołnierzy Lotniczego Oddziału Szturmowego pod dowództwem majora Zborowskiego i kapitana Klimasa oraz plutonu zwiadowców konnych 114 Pułku Piechoty pod dowództwem chorążego Wichrowskiego. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały! Do salwy honorowej! Trzema! Ładu! Salwo! Pal! Ładu! Salwo! Pal! Ładu! Salwo!
Marsz! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń!
Uczcijmy chwilą ciszy pamięć poległych, zaginionych i pomordowanych w czasie II wojny światowej.
Kompania, baczność!
Składa pan porucznik rezerwy Stanisław Kulicki. Wieniec od ministra obrony narodowej składa pan pułkownik Mirosław Kaliński. Wieniec składa członek zarządu województwa mazowieckiego pan marszałek Waldemar Roszkiewicz. Wieniec składa starosta powiatu warszawskiego zachodniego pan Jan Żychliński. Wiązankę składa przedstawiciel dowódcy III Warszawskiej Brygady Rakietowej Obrony Powietrznej. Wieniec składa przewodniczący Rady Gminy Stare Babice pan Henryk Kuncewicz, wójt gminy Stare Babice pan Krzysztof Turek i sekretarz gminy pani Wiesława Wojtachnio.